Siema byki i niedźwiedzie. Co dzisiaj? Taki robot kuchenny. Czy będzie miedziucha? Myślę, że tak. Bo to coś starego. 932. Zobaczymy, ile odda. Zapraszam do oglądania. Dobra, słuchajcie. <clears throat> Dlatego, że gościu malinowy ma śrubki. Czekajcie, to odwinę. Ma śrubki z takim dynksem, może tam widzicie. I ja nie mam takiego dynksu. To pójdzie pod młotek. Kabel sobie obetniemy. Cak. Kabel pójdzie do ważenia też. A to pod młotek. Jakieś okulary tylko założę. I dziabniemy to. Czy to będzie widać? Chyba będzie widać. Tak. Bez kręcenia. Jeszcze sprężynka wyleciała. Coś się w rękę wbiło, ale jest ok. Dobra, tu was dam. Odłożę okulary. Zabierzemy wagę, bo jest niepotrzebna. Pyk. Troszkę rozbijałem te tranzystory na miedziuchę. Muszę tym się zająć. Dobra, jakiś pojemniczek na złom. I zobaczymy, co to odda. Dobrze widać. <clears throat> Muszę was ustawić. Ok. Plastik do plastiku. O ludzie boscy, zobaczcie. Tu, widzicie to? Co tu się dzieje? Tu brakuje tylko kur i tańczącego pingwina. <laughs> Bez kitu. Co my tu mamy? Tu by trzeba było to odciąć. To jest plastik. Wykręcimy każdą śrubkę. Co by nie było. O. Jeszcze tutaj.
Jak recykling to recykling. 100%. Śrubki też robią wagę, a jak są, to szkoda wyrzucać. O, gitara. Dobra, mamy to. Ręce już brudne. To sobie obetniemy. Te kabelki. Kabelki do kabelków, bo wiecie, ja sobie to później ogarnę. Będę miał po pracy co robić. Co my tu mamy? Kawałek płytki z miedzią pobielaną. Będzie tutaj, o. Takie kabelki. Taki odcineczek. Trzeba wszystko rozbierać, żeby było wiadomo co i jak. Żeby było wiadomo co i jak. Kawałek płytki. Pstryczek. W pstryczku będzie sreberko. No wychodź. O. Z tego też wydubię. Jeśli będzie. Dobra, co my tu mamy? Przełącznik. Ciekawe, co w tym przełączniku będzie. Myślę, że będzie sreberko jakieś, bo tu już coś widzę. Czy to nie sreberko? Nie. To jest tylko na miedzi zrobione. Widać. O, widać. Coś tam widać. Czy to zdejmę? Chyba się nie da zdjąć, to odetniemy. Op. Cak. Cak. Proszę bardzo. Co my tu mamy? Taki pierdolniczek, że tak powiem brzydko. I jest sowa od flaminga. Dobra, jak to rozebrać? Jak się do tego dobrać? Kiedyś taki rozbierałem, ale się zapomniało. Jakiś śrub tak. Kurde, wiecie co? Zapomniałem, jak to się rozbierało.
Zapomniałem. Wszystko strzela. Ho, ho, ho. To na pewno puknę młotkiem. I to chyba też. Tu jest śrubka jakaś. Tu jest druga. Poczekajcie. Może jakby to obłamał, to może by to wykręcił. No, chwila. Muszę z tym się rozprawić, bo pan Sowa, nie wiem, jak się do tego <laughs> dobrać, powiem wam szczerze. Muszę to młotkiem pizgnąć. Za chwilę wracam. Dobra, słuchajcie. Młotka nie używamy. Znalazłem tu dwie śrubki. Już się popuściłem. Więc było tak dużo tego brudu, że o, gancygar teraz będzie chyba, że nie było go widać. Nie było ich widać po prostu. Czekajcie, czekajcie. Panie Zbyszku. Muszę to puknąć chwileczkę. Dobra, to zeszło. Rozpadło nam się, mamy cewunię. Aluminium. Tylko tu jest jeszcze śrubeczka. O, odkręcimy to do śrubeczek. No nie łapie. Te gumki zdejmę i mamy aluminium. Teraz to. Dobra, już sobie zrobię to poza tym, bo to trzeba młotkiem obstukać. Tu będzie wirniczek i resztę chyba stal. To później, to później. To zgarnę. Dobra. Jak to ogarnąć? Jak to ogarnąć? Kurczę.
Zaraz sobie śrubokręt w rękę wbiję pewnie. Dobra, słuchajcie, nie będziemy przedłużać. Ja to z tym się rozprawię. Zdejmę to i tam to wybałuszę i widzimy się na podsumowaniu. Nie będziemy tego przedłużali. Co? Co wy na to? Nic nie mówicie. Dobra, to sam podejmę decyzję. Poza kamerą i widzimy się na podsumowaniu. Dobra, jesteśmy na podsumowaniu. Nie będę tutaj wagi rozkładał, bo nie ma do czego. Jedyne co mamy to brudne ręce. I słuchajcie teraz, drodzy moi parafianie. Wirniczek. Ja z tego sobie wydobędę miedziuchę, to wiadomo. Tu proszę, pstryczek. Co dalej? Śrubki, nakrętki, kondony, dętki. Teraz wam coś pokażę, jak znajdę. Te śrubeczki były takie dwie na krzyżaka wyrobione i musiałem je naciąć fleksem i się odkręcają. Jedną i drugą. Kabelki. Tyle. Będzie to skrobać. Miedziuszka z tej cewki przepalona i aluminium odlew. Tyle w dzisiejszym odcineczku. Muszę się wziąć za tamten silnik. Może jutro, tam widzicie, paluchem pokazuję. No, więc miały być dzisiaj dwa odcinki nagrane, ale nie ogarnąłem. I co? Zobaczcie, na jakim ogryzku lecę. <laughs> I co? I tyle w temacie. Nie przedłużam. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Zostawcie łapę, zostawcie suba i podbijcie film, jeśli możecie. Narka.